O operacyjnym leczeniu pacjenta z otyłością porozmawiam dziś z doktorem habilitowanym nauk medycznych Mariuszem Wyleżołem, wiceprezesem powołanego niedawno do życia Polskiego Towarzystwa Leczenia Otyłości. Dzień dobry, panie profesorze.
Dzień dobry pani redaktor, dzień dobry państwu.
Panie profesorze, dla jakich pacjentów operacja bariatryczna jest dedykowanym rozwiązaniem i jaka jest skuteczność tej formy leczenia otyłości?
Chirurgiczne leczenie otyłości, czyli operacje bariatryczne, są wskazane do wykonywania u chorych, u których rozpoznajemy otyłość olbrzymią, czyli najbardziej zaawansowane postacie choroby otyłościowej. W chwili obecnej to jest powszechna wiedza, posługujemy się wskaźnikiem masy ciała w celu określenia stopnia zaawansowania choroby otyłościowej, a więc w tym przypadku mówimy o chorych, u których wskaźnik masy ciała jest powyżej czterdziestu jednostek lub powyżej trzydziestu pięciu, a otyłość doprowadziła już do rozwoju powikłań otyłości, jak chociażby cukrzycy typu drugiego, nadciśnienia tętniczego, czy wielu, wielu innych. Jak Państwo doskonale wiecie, ta liczba powikłań czasami jest podawana jako dwieście czy też trzysta nawet różnego rodzaju powikłań otyłości spotykamy. Istnieje również szczególna kategoria chorych, u których, których również możemy zakwalifikować do operacji bariatrycznych. Są to chorzy, a w przypadku chorujący na cukrzycę typu drugiego z otyłością pierwszego stopnia, czyli ze wskaźnikiem masy ciała pomiędzy trzydzieści a trzydzieści pięć jednostek, u których dotychczasowe a leczenie zachowawcze cukrzycy nie pozwala na osiągnięcie tak zwanych celów terapeutycznych. Jest to jedyna skuteczna metoda leczenia chorych na otyłość olbrzymią, jeżeli chodzi o stopień redukcji masy ciała, jak i trwałość efektu terapeutycznego. Czyli mamy tak naprawdę, proszę Państwa, taką sytuację, w której zgodnie z wynikami badań naukowych nie ma alternatywnego leczenia dla tej grupy chorych. Pozostaje jedynie chirurgia bariatryczna.
Panie profesorze, a jak wygląda proces kwalifikacji do leczenia? Ile on trwa, z jakimi badaniami musi liczyć się pacjent?
Znaczy się, pisałem niedawno opracowanie w tej sprawie i tak naprawdę uświadomiłem sobie, że nie ma takiego jednego modelu, który pozwalałby nam na powiedzenie, jak dokładnie to wygląda. Każdy ośrodek prowadzący, e, e, przeprowadzający operacje bariatryczne wypracowuje niejako swoją drogę. Oczywiście istnieją pewne rekomendacje w tym zakresie towarzystw naukowych, również w naszym kraju. Na pewno jedną z kluczowych rzeczy jest określenie, czy mamy do czynienia z otyłością o charakterze pierwotnym czy wtórnym, bo jeżeli jest to otyłość o charakterze wtórnym, to powinniśmy leczyć przyczynę tej otyłości, tak? Natomiast muszę Państwu powiedzieć, że ja w okresie swojej trzydziestoletniej pracy z chorymi na otyłość olbrzymią nie spotkałem się z przypadkiem otyłości olbrzymiej, która miałaby wtórny charakter. Następnie musimy ocenić wpływ otyłości na rozwój już wspomnianych przeze mnie wcześniej powikłań, czyli poznać tego chorego bardzo dogłębnie, tak? Nie tylko odnośnie otyłości, ale również do jakich skutków ta otyłość doprowadziła, jak te powikłania otyłości są kontrolowane. Powinniśmy poznać również, proszę Państwa, niejako zaplecze chorego, co robi na co dzień, z kim mieszka, z kim żyje, gdzie pracuje, jak pracuje. To wszystko może zadecydować o ostatecznym efekcie naszego postępowania terapeutycznego. Ile trwa? No powiedziałbym tak, tyle ile trzeba. Ja czasami troszeczkę tak żartobliwie mówię, że nie ma otyłości ostrej. Czyli chory nie musi dzisiaj się zgłosić i dzisiaj być operowany. A ten proces zazwyczaj zajmuje tygodnie, jeżeli nie miesiące. Chodzi o to, ażeby chorego zoperować w momencie, kiedy jego stan zdrowia będzie niejako najlepszy, jeżeli możliwy, tak bym to określił, tak? Czyli uda nam się doprowadzić do kontroli tych wszystkich powikłań, zredukować masę ciała w okresie poprzedzającym operację, tak aby ta operacja była dla tego chorego jak najbezpieczniejsza. Natomiast odnośnie tego pytania, jakie badania przechodzi pacjent, no to tak jak już wspomniałem na samym początku, ten model diagnostyczny jest różny w różnych ośrodkach, nie ma niejako uniwersalnego sposobu przygotowania chorych, są to badania oceniające wydolność układu krążenia, wydolność układu oddechowego, ale co często chorych zaskakuje również badania endoskopowe przewodu pokarmowego, jak gastroskopia, czy także nawet czasami kolonoskopia, która, no, które to są badania, nie są jakby, domyślacie się Państwo, badaniami, o których chorzy, których chorzy pragną, ale są niestety niezbędne dla, dla bezpieczeństwa chorego w czasie operacji i po operacji.
Panie profesorze, a jaki lekarz może skierować pacjenta na operację bariatryczną?
Powiedziałbym, pani redaktor, proszę Państwa, jaki lekarz powinien skierować chorego na operację bariatryczną. Każdy, proszę Państwa, każdy, który rozpozna u chorego ten stopień zaawansowania choroby otyłościowej. To znaczy, jeżeli jest to, proszę Państwa, endokrynolog i leczy zaburzenia endokrynologiczne, a jednocześnie spotyka się z chorym chorującym na otyłość olbrzymią, to powinien takiego chorego poinformować o takiej możliwości leczenia, o takich wskazaniach. Jeżeli jest to diabetolog, tak samo, hipertensjolog, proszę Państwa, to samo, ginekolog, lekarz podstawowej opieki zdrowotnej. Co jest największym problemem, proszę Państwa, to nie to, jaki lekarz może skierować, tylko niejako brak tego, że otyłość olbrzymia nie jest dostrzegana przez lekarzy. Musicie Państwo wiedzieć, że tak naprawdę takie formalne rozpoznanie choroby otyłościowej jest stawiane zaledwie u co czwartego chorego. Czyli mamy sytuację taką de facto, że są leczone powikłania otyłości, natomiast nie jest leczona zasadnicza choroba, bo nie jest rozpoznawana u siedemdziesięciu pięciu procent chorych. Ja myślę, myślę, że chyba nie bardzo się pomylę, jeżeli powiem, że aktualnie zaledwie może jeden procent chorych chorujących na otyłość olbrzymią jest leczony zgodnie z naszą obecną wiedzą medyczną.
No to kropla w morzu potrzeb. Panie profesorze, proszę jeszcze powiedzieć, czy jakieś choroby mogą wykluczyć pacjenta z tej formy leczenia, uniemożliwić operację bariatryczną?
Po szczegółowe wskazania w tym zakresie, czy wytyczne w tym zakresie, prosiłbym, ażeby nasi odbiorcy sięgnęli do rekomendacji, które opublikowaliśmy w ramach sekcji chirurgii metabolicznej i bariatrycznej Towarzystwa Chirurgów Polskich, które ukazały się w roku dwa tysiące siedemnastym. Natomiast wśród takich na gorąco, które chciałbym wymienić, to są no, wszelkiego rodzaju jakby uzależnienia, czy też choroby, które mogą w najbliższym czasie doprowadzić do nieszczęścia, prawda, do śmierci chorego. E, oczywiście ciąża <laughs> będzie takim przeciwwskazaniem, ale najważniejsza rzecz, proszę Państwa, to jest taka. Często spotykamy się ze sytuacją, gdzie otyłość doprowadziła już do takiej dewastacji zdrowia chorego, że lekarzom poza ośrodkami chirurgii bariatrycznej może się wydawać, że ten chory ma już tak liczne przeciwwskazania, że nie będzie się kwalifikował do operacji.
Proponowałbym mimo wszystko nie rezygnować ze skierowania takiego chorego do leczenia chirurgicznego, bo może się okazać, że dzięki wcześniejszemu postępowaniu neoadiuwantowemu, czyli przygotowawczemu, czy to z zastosowaniem leków, czy zastosowaniem zabiegów endoskopowych, uda się na tyle zredukować masę ciała, na tyle doprowadzić do ustąpienia takiego chociaż wstępnego powikłań otyłości, że, w ostate-, że będziemy mogli chorego doprowadzić do zabiegu operacyjnego. Czyli a nie rozważałbym na etapie kierowania chorego do ośrodka chirurgii bariatrycznej, który ma wskazania do leczenia chirurgicznego otyłości, ewentualnych przeciwwskazań, bo wszystkie one mogą się okazać a, do rozwiązania. Tak? Mogą się okazać ostatecznie nieistotne, jeżeli chodzi o proces kwalifikacyjny.
Wyobraźmy sobie taką sytuację. Lekarz okazał się czujny, zdiagnozował otyłość olbrzymią, wystawił skierowanie do ośrodka leczącego zabiegowo otyłość. Pacjent się do takiego ośrodka zgłasza i co dalej, panie profesorze? Jak długi czas oczekiwania na zabieg przed nim? Jak w ogóle wygląda dostęp do operacji bariatrycznych w naszym kraju?
Tak, to jest, myślę, bolączka no, całej opieki zdrowotnej, szczególnie w dobie pandemii, prawda, a która zdewastowała opiekę zdrowotną, w tym również chirurgiczne leczenie otyłości. Naszym celem zawsze było to, ażeby te operacje wykonywać od momentu zgłoszenia się gdzieś w perspektywie kilku miesięcy, jak tylko chory zostanie przygotowany do operacji, powiedzmy trzech, czterech, pięciu miesięcy. W chwili obecnej a ten okres oczekiwania u nas w klinice znacznie się wydłużył i no niestety muszę powiedzieć z przykrością, że może sięga już nawet czasami okresu dwóch lat. Natomiast naszym celem jest to, ażeby zwiększyć liczbę operacji i dzięki temu skrócić tą kolejkę, bo to jest, proszę Państwa, no to jest okropna sytuacja, kiedy chory w wielkiej nadziei zgłasza się do nas, jest informowany, że leczenie będzie możliwe w roku dwa tysiące dwudziestym, pod koniec dwa tysiące dwudziestego drugiego lub pod koniec dwa tysiące dwudziestego trzeciego. To jest, to jest, tak to nie powinno wyglądać. Musimy wszystko zrobić, ażeby, proszę Państwa, no, nie istniały kolejki. Chorzy powinni być operowani wówczas, kiedy mają wskazania i to powinno być naszym celem.
Panie profesorze, dziś nie będziemy rozmawiać o metodach chirurgicznych, jakimi leczeni są chorzy, bo to temat na osobny wywiad. Chciałam natomiast zapytać, co operacji, jakich zaleceń muszą przestrzegać pacjenci, bo to trochę chyba jest tak, że, że operacja to jest początek pewnego procesu.
Tak, mówi się nawet, że tym się różni chirurgia bariatryczna od pozostałych jakby poddyscyplin chirurgicznych, że to jest początek leczenia, tak, a, a nie jego koniec. Tak, operujemy przepuklinę, koniec leczenia. Operujemy chorego z powodu otyłości, początek leczenia. To prawda, panie redaktor, bardzo ważne jest zaangażowanie chorego w cały proces terapeutyczny. Bardzo ważne jest to, ażeby chory zgłaszał się do nas regularnie po operacji, po to, ażeby dbać o jego bezpieczeństwo, po to, ażeby nie dopuścić do rozwinięcia się też jakichś zespołów niedoborowych w zakresie witamin, mikroelementów, makroelementów, ale również odpowiednio dostosowywać dawki leków dotyczących stosowanych, a jeżeli chodzi o powikłania otyłości. A istotna jest również edukacja żywieniowa prowadzona przez dietetyka, a także wsparcie ze strony psychologa, a niejednokrotnie również zaangażowanie fizjoterapeutów czy też neurologopedów. Także jest to cały proces terapeutyczny. Ja niedawno przygotowałem taki wykres, taki diagram tego procesu terapeutycznego i proszę Państwa, na całym tym przeźroczu <laughs> sama operacja to był taki wąski paseczek tak naprawdę. Istotny, ale jednak bardzo, bardzo wąski, jeżeli chodzi o cały ten proces przygotowania, a potem prowadzenia chorego po operacji. Także tak na to trzeba patrzeć. To jest początek leczenia.
Dzięki operacji bariatrycznej pacjenci tracą nierzadko nawet kilkadziesiąt kilogramów. Co w sytuacji, gdy pacjent po tak spektakularnej utracie wagi boryka się z nadmiarem skóry? Czy są jakieś formy pomocy refundowane dla takich pacjentów?
Na szczęście nieliczne, ale są w naszym kraju ośrodki chirurgii plastycznej, które prowadzą leczenie w tym zakresie. Ja nie mówię, nie lubię tutaj używać określenia, że jest to chirurgia plastyczna, proszę Państwa, bo chirurgia plastyczna kojarzy nam się niejako z pewnego rodzaju fanaberią chorego, tak? Natomiast tutaj mówimy tak naprawdę o chirurgii korekcyjnej, gdzie niejednokrotnie wskazaniem do wycięcia nadmiaru powłoki brzusznej, czy też nadmiaru powłok w innych obszarach będą stany zapalne z tym związane, zakażenia jakieś nawracające grzybicze. Także to leczenie jest na pewno konieczne. Nie jest ono niestety jeszcze ugruntowane w naszym kraju i chorzy mają z tym bardzo duży problem. Mam nadzieję, że to w najbliższym czasie się zmieni, ale tak jak mówię, są ośrodki chirurgii plastycznej, które dostrzegają ten problem, chcą chorym pomagać i pomagają.
Panie profesorze, na koniec chciałam zapytać o efekty zdrowotne operacji bariatrycznej, bo ta utrata wagi to jest coś, co tak trochę można powiedzieć rozpala wyobraźnię, ale to nie jedyna pewnie z licznych korzyści, jakie mogą odnieść pacjenci.
Tak, jednym z takich moich ulubionych powiedzeń jest to, że ja nie operuję chorych po to, ażeby zmienili rozmiar swojego ubrania, powiedzmy z rozmiaru pięćdziesiąt cztery na trzydzieści osiem czy też trzydzieści sześć. Ja operuję chorych dlatego, żeby im uratować życie. I taka jest, proszę Państwa, prawda, jeżeli sięgniemy po wyniki badań naukowych. W chwili obecnej dysponujemy no, chyba już z kilkudziesięcioma opracowaniami w tym zakresie. Wyniki badań były publikowane w najlepszych czasopismach, chociażby New England Journal of Medicine. Wszystkie one wskazują, że w obserwacji odległej chirurgia bariatryczna przyczynia się do istotnego zmniejszenia ryzyka zgonu. Jeżeli sięgnąłbym po jedno chociażby z tych opracowań, Arterburna z roku opublikowanego w roku bodajże dwa tysiące szesnastym, to z tego badania wynika, że w obserwacji dziesięcioletniej, odwróćmy sytuację, ryzyko zgonu u chorego, który nie zostanie poddany operacji bariatrycznej, wzrasta, proszę Państwa, o ponad siedemdziesiąt procent. Wyobraźmy sobie taką sytuację, że mamy do czynienia z chorym na jakąkolwiek inną chorobę i lekarz dysponuje taką możliwością, żeby skierować, pokierować chorego do leczenia, które zmniejszy ryzyko jego zgonu w obserwacji dziesięcioletniej o ponad siedemdziesiąt procent, a nie decyduje się na to. Jak takie działanie zostałoby ocenione, jeżeli chodzi o chorych na przykład na choroby nowotworowe, na, nie wiem, choroby układu sercowo-naczyniowego? Musimy, proszę Państwa, do tego podejść bardzo, bardzo podobnie, jeżeli chodzi o leczenie chorych na otyłość. Zaniechanie leczenia chirurgicznego chorych na otyłość olbrzymią należy rozpatrywać w dzisiejszych czasach jako, zanie, jako proszę Państwa, jako błąd sztuki lekarskiej. I tak prosiłbym, żeby Państwo do tego podeszli w świetle wyników badań naukowych.
Panie profesorze, bardzo dziękuję za rozmowę i za wizytę w naszym wirtualnym studio. A ja przypomnę, że o operacyjnym leczeniu pacjentów z otyłością rozmawiałam dziś z doktorem habilitowanym nauk medycznych Mariuszem Wyleżołem, wiceprezesem Polskiego Towarzystwa Leczenia Otyłości, które patronuje naszej rozmowie i naszemu projektowi.
Bardzo dziękuję pani redaktor, dziękuję Państwu za uwagę.